Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Zaznacz w układzie współrzędnych punkt P i narysuj czworokąt ABCD, w którym punkty mają takie współrzędne ABCD. Oblicz współrzędne środków odcinków PA, PB, PC, PD. Połącz te środki w takiej kolejności, aby otrzymać czworokąt. Porównaj kształt i wielkość obu czworokątów. No i teraz narysuję układ współrzędnych, tak, czyli oś X jest pozioma, oś Y pionowa, w prawą stronę liczby dodatnie, do góry liczby dodatnie, w lewo liczby ujemne i na dół liczby ujemne. No i teraz punkt P ma współrzędne 1 na x i minus 1, minus 1 na y. Następnie punkt A, 3 i minus 5. 3 na x, minus 5 na y. Więc punkt A jest w tym miejscu. Pamiętajmy, że pierwsza współrzędna jest zawsze na osi x, druga współrzędna na osi y. Punkt B, minus 1 na x i minus 7 na y. Mamy punkt B. Punkt C, minus 1 na x i minus 5 na y. Punkt C i punkt D, minus 5 na x, minus 1 na y i jest punkt D. No i teraz trzeba tak połączyć te punkty, aby powstał czworokąt. I ja połączę w ten sposób. Tak? No i teraz co mam zrobić? Mam obliczyć współrzędne środków PA, a ja nie będę obliczała, tylko zaznaczę graficznie. Można też graficznie. Jakie współrzędne będzie miał środek odcinka PA. Jeżeli tu mam 2 na 4, to połowa z dwójki będzie 1, a połowa z czwórki 2, czyli będzie 1, 1 na 2, tak? Czyli mam tutaj już środek odcinka PA. Dalej, środek odcinka PB. Dlaczego tak? Bo mam 2 na 6, więc będzie 1 na 3. Taki trójkąt prostokątny. Kolejny odcinek PC i mam dwie kratki i 4 w dół, więc 1 i 2 w dół.
I kolejny odcinek PD. Skoro tutaj mam 6, 6 na pół to będzie 3. No i teraz te punkty połączę po kolei. No i co się wydarzyło? Że powstał mi taki sam czworokąt o takim samym kształcie, tylko jego wielkość jest dwukrotnie, dwa razy mniejsza, tak? Więc możemy powiedzieć, że otrzymany czworokąt ma taki sam kształt jak czworokąt ABCD, jego boki są dwa razy krótsze. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.